W dwóch odcinkach. Drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Tam pokażę, jak zadanie dokończyć. Teraz powiem Ci, jak je zacząć. H od x to jest funkcja wymierna, czyli funkcja, którą możemy zapisać w postaci ilorazu dwóch wielomianów. Załóżmy, że będziemy dzielili wielomian w jeden od x przez wielomian w dwa od x. To znaczy, że wielomian w od jeden, w jeden od x przyjmuje taką postać, tak jak licznik tej funkcji, a w dwa od x taką postać. Pamiętajmy przy tym, że mm, wielomian w dwa od x musi być liczbą różną od zera, żeby ta funkcja miała sens, prawda? Bo w matematyce wiemy, że nie możemy dzielić przez zero. Dlatego w tym momencie wyznaczamy dziedzinę tej funkcji. Zapisujemy sobie takie warunki. Jedynkę przenosimy na prawą stronę ze zmienionym znakiem i już wiemy, że dziedziną funkcji h są liczby rzeczywiste. Jest to zbiór liczb rzeczywistych za wyjątkiem liczby minus jeden, czyli w tej funkcji nie ma argumentu o wartości równej minus jeden. Moi drodzy, chcemy tutaj ustalić dla tej funkcji taki parametr m, dla którego ta funkcja będzie miała jedno miejsce zerowe. Gdybyśmy liczyli miejsca zerowe, to postąpilibyśmy w ten sposób, że zapiszemy h od x to się równa zero, czyli będziemy sprawdzali, dla jakich argumentów ta funkcja przyjmuje wartość równą zero. No więc patrzymy na ułamek. Kiedy ułamek jest równy zero? Wtedy, kiedy jego licznik jest równy zero. Dlatego zapiszemy, że cztery x kwadrat odjąć osiem x dodać m równa się zero. I teraz w kolejnych odcinkach będę pokazywał takie warunki, w kolejnym odcinku, nie w kolejnych odcinkach, tylko w kolejnym następnym odcinku będę pokazywał takie warunki, dla których rzeczywiście funkcja h od x będzie miała jedno miejsce zerowe. Zapraszam.